Z innej beczki pytanie, czy bez bomby da się zrobić formę?
To nie jest dopping.
To nie jest dopping, no.
To nie jest dopping. I szpinak.
Siemanko, z tej strony Kaen,
Siemanko, Krzysiek Piekarz z tej strony. Jesteśmy w Płocku dzisiaj na specjalne zaproszenie.
Marcina Różalskiego.
Marcin zaprosił nas do swojego Różalandu.
I jutro z samego rana ciśniemy. Nie wiemy, co nas czeka, ale na pewno będzie multum atrakcji.
Treningowo, zabawnie, pogadanka.
Zobaczymy.
Zobaczymy, widzimy się jutro.
Cześć. A kurwa! Ma 5 rano. <laughs>
Dogadane.
Chodź, chodź. Ale chyba jesteś na pompie, co?
Nie, bo mam dwie koszulki założyłem.
Nie, nie pierdol. Spłukłem się do ostatniego kładu.
O.
O gustach się nie dyskutuje, prawda? No po prostu niektórzy nie mają gustu. Ale zastanawiam się na przykład co? Pewne rzeczy człowieka zastanawiają i człowiek stara się pewne rzeczy zrozumieć, wyjaśnić, dojść do nich. I jak na przykład, wiesz, ktoś przychodził, to czasami, wiesz, wychodzą z treningu, a tu butów nie ma, nie? A ja latałem i buty zbierałem i tam kilka razy musiałem zapłacić, bo tam jakieś pogryzły, tam niebalansy, czy tam jakieś inne gówna pogryzły. Ale jak Japonki pogryzły, to nigdy nie płaciłem.
Jezu!
Kurwa, dzisiaj przyszedłem i od razu poszło. Kurde, co to białko robi z człowieka?
Która godzina? Spóźnienie. Od pół godziny już powinniście być.
Przepraszam,
Musisz robotę im ten.
Remonty na drodze były.
Wszystko, ale zobacz to.
nasza wina.
Musisz taką kurwa jak może świnkę trzeba przenieść gdzieś albo coś.
A, świnki same się przyniosą, ale...
To już Szymon się zakochał w tej śwince, to już...
Świnek nie ruszamy.
Nie, nie, świnki nie, świnki same się przynoszą, ale mam parę obornika ton do przeniesienia.
Jasne.
Także zdaje mi się, że...
To jest najsilniejszy człowiek. <laughs> Same tony przerzucę.
<laughs> A on dobrze wspiera, motywuje,
Nie, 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 motywować to mam ja dzisiaj, zaraz.
będzie mu rymy napierdalał. <laughs>
Żeby robota się kleiła.
Pierwsze zadanie to na pewno musimy poczekać, aż tutaj te konie zjedzą. Weźmiemy je na trawiasty wybieg i takie dostaniecie, jak mają kuwety koty i się wybiera takimi szpatułkami. To my mamy w wersji większej i będziemy wybierać ten.
Okej.
Buciki macie przystosowane naprawdę.
Ale to są
Takie do
Tak?
właśnie już
Na stracenie.
roboty.
takie na
Na stracenie.
Na stracenie, dobra.
stracenie już. Swoje przeżyły.
Więc to tak.
Lepsze i gorsze chwile. Krzysiu, co jest z tobą?
Ja, zaspałem, przepraszam.
Śpisz na robocie.
Za wolno biegliście, zakładamy.
Tak, operatorzy spóźnieni, jak zwykle.
Tak. Tak, tak. Dużo mamy takich koni, które po prostu no teraz i się teraz odwdzięczają, to jest taka wisienka na torcie.
Zaniedbane były. Bardzo.
Ale ja zawsze powtarzam, nawet tym moim Grand Prix, co myślą, że już jeżdżą, że są mistrzami świata, że miejsce i tak tworzą te zwierzęta, czyli najważniejsze to są zwierzęta, czyli staruszki, kontuzjowane.
Najbardziej pochorowane.
Tak, bo takie te tak zwane sporty użytkowe konie to sobie zawsze znajdą. Dlatego ja na przykład teraz zrobiłam 5 adopcji, wydaliśmy konie do adopcji, które przygotowaliśmy do pracy z człowiekiem i one sobie po prostu poradzą, tak?
Ja kontroluję tutaj wszystko, wiesz.
Tak.
Nawigacja.
Słuchaj, to tak jak jest okręt. Jest okręt i w gnieździe siedzi ten, co wyczekuje, wszystko wypatruje.
Tak. Tak.
Ja.
I on mówi, ląd tam, że on nie będzie biegi, kurwa, steru ustawiał. <laughs>
Poza tym, jak to było w bitwach? Wódz nigdy nie bierze udziału w bitwie. Wódz ze wzgórza obserwuje i kontroluje. Jak Jagiełło było pod Grunwaldem.
No dokładnie.
No.
A od Krzyżaków ten, jak mu tam było, poszedł walczyć i zginął.
Von Gingen. No i w pizdę dostał i chuj ta. A jak Jagiełło nie. No to jeden przewodnik jedzie zawsze na koniu.
Jak będzie czuła, że się trzęsie, to musisz...
Bo to wiesz, bo to trzeba je one stąd gdzieś, ja wiem. No ta grupa co teraz będzie szła, no to tak z 2 kilometry stąd idzie, nie? Na padok tam, w tamtą stronę. Reszta idzie tam, gdzie dawać.
No na koniu nie jeździłem jeszcze, no nie wiem, może Kaen pojedzie, będzie lepiej, nie?
No jak, kurwa? Ale Arab tego nie uradzi.
I może... Nie, to Arab pojedzie na nim.
Dobrze. To ja nie chcę jeździć. <laughs> Ja nie chcę jeździć.
Powolutku.
Kurde. Prawdziwy zaklinacz koni.
Powrót do, jak to mówią, powrót do natury.
Teraz musimy, gdzie niegdzie są tutaj kubki takie, pozbieramy same kupy, czyli demonstracja. Jak tu jest kubka, nie wbijamy jak łopatę, bo zaraz nam się sprzęt skończy. Po prostu musimy to zrobić, o.
Jak śnieg.
Jak?
Ale ilu kibiców mamy?
Nie no.
Ale to jest najważniejsze. Wiesz co, ja mam w życiu coś takiego, że ja nie boję się ciężkiej pracy. Mogę koło niej leżeć, kurwa, godzinami i patrzeć na nią. <laughs> I wspierać.
Chuj, teraz wyjdzie, że ściemniam.
Ja zaganiam to tylko do roboty.
Co takie zbliżenia mi tu robisz?
Kocham to. Rolnik szuka żony.
O.
Kolejny sezon. Sprawdź to.
Dużo działek, dużo ziemi, fach w ręku, robotny.
Dużo gówna do zebrania.
Tak? My mamy fundację, którą zbudowaliśmy też przez jakiś tam okres czasu.
Zrobiliśmy naprawdę fajną firmę, może tak powiem.
Od kiedy działacie?
Wiesz co, odkąd tu się sprowadziliśmy,
Za 4, 5 lat?
4 lata już tak działamy, wiesz, tak bardzo, bardzo, no i wcześniej tak troszeczkę mniej, tak? Ale odkąd tu się sprowadziliśmy, wiesz, to zaczęliśmy już to wszystko tak bardzo nakręcać. W końcu, wiesz, też biorąc pod uwagę na przykład, że wiesz, no każdy tam w jakiś sposób zarobkuje, tak? Ja na przykład zarabiam na walkach, na jakichś tak innych projektach i zmieniłem sobie już auto, kupiłem sobie motocykl, tak? Ale w tym samym czasie działamy charytatywnie. I teraz wiesz, jak to jest, zaraz się kurwie przyczepią, a to tak działają charytatywnie, że sobie kupił samochód.
Tak, że sobie kupujesz, kurwa.
Tylko że nie wiedzą o tym, że ja samochód kupuję za własne pieniądze i ja za własne pieniądze jeszcze pomagam, tak?
Tak.
To co mówiłeś, jest moda. Na wszystko robi się moda. I teraz jest moda na te fundacje, na pomoc. Dobre to ma w sobie to, bo czasami kochuja mi latają ludzkie intencje. Ja chcę od nich pieniądze.
No tak.
Na pomoc zwierzętom, ludziom, kombatantom, dzieciom, tak? Ale są takie kurwy, my na przykład z takimi kurwami teraz się procesujemy, bo na naszej empatii zabazowali, że chcieli pomóc, zdefraudowali nasze pieniądze, poukrywali zwierzęta, które daliśmy do adopcji, wiesz, chodzi z tej interwencji. No i to jest to. I biorąc pod uwagę, że raz się to zdarzyło, drugi raz, trzeci, czwarty, człowiek robi się elektryczny i teraz gdy ktoś przychodzi do mnie po pomoc, ja już go pierdolę.
To już tak się...
Jak nie znam, nie mam jakiegoś przełożenia, że jest jakiegoś polecenia, czy ja go nie znam.
Że jest pewne to... To tak.
Tak, to mimo, że on będzie dobrym człowiekiem, to przez te kurwy, tak, ja już mu nie pomogę.
A widzisz, to przez te kurwy spierdoliłeś. Pytanie, czy bez bomby da się zrobić formę?
O, przepraszam.
Ty, wiesz co? Powiem ci, że na pewno się da, tylko też w kwestii w jakim sporcie, bo na przykład nie wierzę, że na przykład w sportach siłowych, czy to w strongmanach, czy w trójbojach siłowych jakichś, czy na przykład czy w kulturystyce, nie bujniesz się bez towaru. No to jest normalne, to jest normalny temat. Nawet patrz, nawet było tak, że jeżeli bierzesz jakiś towar, no to normalne, że na przykład tak, zwiększa ci się ciśnienie, tętno. Czasami po prostu nie wytrzymują tego naczynia, bo wszystko ma swoją określoną ten. A biorąc pod uwagę na przykład, jeżeli chodzi o sporty, o kulturystykę, nie tam sylwetkowe, że tylko sylwetka, tylko chodzi, wiesz, o wymiar, o wielkość mięśnia, tak? O to wszystko. No to normalne, że bujniesz łapę tam, no przypuśćmy, 4, 5, 4, 6 bujniesz łapę naturalnie. Dalej, no niestety, no trzeba zapierdolić. Jak chcesz mieć te ponad kurwa pół metra w łapie, no to nie ukrywajmy, Krzychu.
Znaczy ja ci powiem ci szczerze, że najwięcej naturalnie miałem 52 cm w łapie. Co prawda byłem trochę ulany, ale miałem na przykład.
No. Ale nie, ja już mówię o takiej typowej wierzchu, nie?
A nie,
Że jest wymiar, kurwa, i jest, wiesz, wszystko, nie?
to w ogóle nie ma takiej możliwości.
No.
Znaczy powiem ci może inaczej. Myślę, że są ludzie na ziemi, bo jest kurwa miliardy, są ludzi.
Nie, no oczywiście.
Gdzieś tam jest na pewno jeden czy dwóch takich, co faktycznie mogą.
Herkules!
Nie wierzę w to, jestem szczerze przekonany, ale na pewno no, nie są to osoby, które widujemy na co dzień.
Wiesz, tak jak w sportach walki, na przykład są Są też zawodnicy, którzy nie biorą, którzy się nie pizgają, tak?
No.
Ale większość pizga i nie ma co ukrywać, bo na przykład, posłuchaj, ja tam gadam, co brałeś? Nic nie brałem. Mówię, dobra, posłuchaj, kurwa, jak patrzę, robi ze mnie idiotę. Nie no, dobra, hormon sobie tylko biorę. Aha, to czyli coś jednak bierzesz, kurwa, bo dla nich na przykład hormon to nie jest steryd, już nie jest doping, tak? Oksandrolon to już nie jest, kurwa, tak? Meldonium to już nie jest, kurwa, tak? Jakieś takie, wiesz, no to, słuchaj, wspomaganie ciała w jakikolwiek sposób substancjami chemicznymi dla mnie jest dopingiem, no.
No tak, no.
No Krzychu, no kurwa, no nie do...
Ale ja uważam, że nie ma nic do końca w tym złego, tylko powiem ci, że mnie to wkurwia osobiście, że w Polsce nie ma o tym świadomości, bo już tak, żeby nie wymieniać nazwisk, ja powiem ci szczerze, to nie jest doping, no.
Nie. Patrz. To nie jest doping. To nie jest doping. I szpinak.
Staniemy.
Chcielibyśmy wam bardzo podziękować za zaproszenie, że mogliśmy tutaj chwilę popracować, zobaczyć, jak to wygląda od kuchni. Piękne miejsce, zajebisty klimat, dużo zwierząt i dużo ciężkiej kurwa roboty, naprawdę.
Tak jak widzicie, ciężka praca. Ale my się jej nie boimy, przynajmniej ja. Bo ja koło ciężkiej pracy mogę leżeć godzinami. Nie rusza mi ona w ogóle, nie? A to, że ją kocham i mogę na nią patrzeć też godzinami, to jest co innego.
Tak, najlepiej jak ja wtedy ciężko pracuję.
No ale dzieli się z
Ja też,
A się pięknie uzupełniacie.
tobą.
no tak, strasznie mi to zupełnie nie pasuje. My też wam bardzo dziękujemy, szczególnie ja, bo mnie dzisiaj tak naprawdę zmobilizowaliście do tego, żeby sprzątnąć plac dla koni. Bo co prawda uciekliście w połowie drogi, ale najważniejsze to zacząć, najważniejsze to zacząć.
Naprawimy to, naprawimy. I kiedyś skończyć.
Najważniejsze, że podjęliście to wyzwanie przyjeżdżając tutaj, bo każdy myśli, że Różaland tak naprawdę to tworzą ludzie, jest tu kupa ludzi i nie wiadomo ile rąk do pracy, a sami widzicie, że rąk jest bardzo mało, tak?
Kiedyś skończy, to jest ważne. Patrz, jaki kruk wielki leci.
I tak, a ja nie leżę i nie pachnę.
A pracy bardzo dużo. No nie, nie, pracowita kobieta, naprawdę.
A ja od siebie mogę powiedzieć jeszcze tyle, że jestem tutaj drugi raz i bardzo mi się tu zawsze podoba, więc jeżeli będziecie mieli możliwość tutaj przyjechać, pomóc, nie wiem, czy do Marcina, czy do jego tutaj partnerki, czy cokolwiek, to wpadajcie, na pewno nie pożałujecie. Ja ze swojej strony jestem bardzo zadowolony i miło mi, że mogłem tutaj przyjechać, porozmawiać z Marcinem i poobcować trochę z przyrodą.
Zawsze jest co robić.
Poza tym to co, subskrybujemy, lajkujemy, komentujemy, wszystko co najlepsze, SFD Team i Extreme Hobby, Marcin Różalski, Krzysztof Piekarz, Kaen i cała ekipa pozdrawiają Was.
Ale najważniejszym motywem tego wyjazdu, który przysłania wszystko, to są fryty buty.
Wszystkiego dobrego.
<laughs> Przeprawówki, tak zwane buty przeprawówki.
Dziękuję. Dziękuję.
Dzięki, najlepszego.